Dzień dobry, Renata Głowacka w Świecie na głowie. Witam Natalię Hamernik.
Dzień dobry.
Witam cię, Natalko. Jesteś inżynierem behawiorystyki zwierząt. Na co dzień pracujesz w szpitalu weterynaryjnym AMVET. Ale ciebie witam bardzo serdecznie, ale moje serce skradła Basia. Basiu, dasz głos? Dzień dobry. No, przyjdzie nam na to trochę poczekać. Słuchaj, są psy, które niechętnie wchodzą do weterynarza, boją się go. Czy psa da się przygotować wcześniej do takiej wizyty?
I tak, i nie. Wszystko niestety zależy od psa i od jego też dotychczasowych doświadczeń. Na pewno da się w pewien sposób ten stres związany z wizytą u weterynarza ograniczyć. Natomiast wymaga to pracy, tak? U jednego psa tak naprawdę miesięczny trening może już przynieść efekty, u innego psa będzie to dłuższy okres. Czasem jakby każda wizyta wymaga, żeby to był jakiś rodzaj też treningu. Wszystko też zależy od tego, z jakimi doświadczeniami mierzy się nasz pies.
Ale co to znaczy trening przed weterynarzem? Co ja z tym psem mam zrobić w domu?
Przede wszystkim jest możliwość treningu tak zwanego medycznego, czyli oswajanie psa z dotykiem i oswajanie psa z jakby samym badaniem też między innymi klinicznym, ale może to być nawet samo jakby przygotowanie psa do w ogóle pobytu u weterynarza. Zazwyczaj takie treningi właśnie robimy w warunkach weterynaryjnych, tak żeby pies się oswoił z samym miejscem typu poczekalnia, z zapachem też jak najbardziej i z samym miejscem w postaci gabinetu czy nawet stołu, bo często jakby problem pojawia się już na samym wejściu do weterynarza, czyli samo badanie nie jest tak problematyczne jak samo to, że pies już po wejściu do weterynarza już jest zestresowany.
I z zapachem też trochę.
Czasem oczywiście, pomijając taki trening, niektóre psy wymagają wsparcia farmakologicznego i mamy jakby tutaj dosyć duży wybór różnej farmakologii, żeby troszeczkę poprawić temu psu komfort psychiczny, tak żeby on nie wpadał w tę panikę, bo jakby często jakby nasza psychika, nasza czy psa działa tak samo, że w momencie, kiedy już wpadamy w tą panikę, no to bardzo ciężko jest się wtedy uspokoić i w trakcie wizyty tak naprawdę jest to już wtedy niemożliwe. A takie wsparcie wewnętrzne, farmakologiczne często może już bardzo fajne skutki przynieść. No oprócz tego takie ogólne jakby wprowadzanie psa, czyli chodzenie nawet do weterynarza po to, żeby kupić sobie, nie wiem, leki na odrobaczenie. Tak, żeby jakby każdy pobyt psa w gabinecie nie był nie był zawsze jakby skorelowany z tym, że od razu jest wizyta, od razu jest szczepienie i jest związane też z bólem dokładnie.
Związany z bólem też często.
Tylko po prostu takie przychodzenie sobie do lekarza, posiedzenie na poczekalni, skarmienie psa, podanie smakołyka i po prostu wyjście z tego, tak żeby nie zawsze ta wizyta kojarzyła się z samą wizytą stricte z lekarzem weterynarii.
My jesteśmy takim centrum kultury na trawie trochę, jak widzisz, mamy niedaleko park, więc przez nasze trawniki przechodzi setka psów. Tu się zawiązują takie grupy wsparcia. Co zrobić, kiedy właściciele psów się bardzo lubią, chcą ze sobą rozmawiać, chcą tu ze sobą postać na chwilę, a psy mówią nie, nie lubimy się.
Ale mówimy tutaj o sytuacji, kiedy stricte te psy dwa akurat, tak? Powiedzmy, dwa czy więcej się nie lubią, tak?
Nie no, więcej tych psów jest,
No nie zawsze są to sytuacje, z których jesteśmy w stanie wyjść tak, żeby jakby wyszło na nasze, tak? No jakby czasem nasze potrzeby, nie zawsze nasze potrzeby możemy przekładać nad potrzeby naszych psów i nad możliwości naszych psów. Nie zawsze jakby każdy pies odnajdzie się w sytuacji, gdzie musi przebywać w gronie zupełnie różnych innych psów. Musimy przede wszystkim najpierw zwrócić uwagę, jakie są możliwości naszego psa. Czy on w ogóle jest w stanie się w tej sytuacji odnaleźć. Jeżeli to są częstsze spotkania, no to warto wtedy z takimi psami po prostu pochodzić sobie na różne spacery, tak zwane spacery równoległe, gdzie psy są na smyczy, ale nie muszą wchodzić ze sobą w bezpośredni kontakt, tak żeby one po prostu się oswoiły ze swoim jakby w byciu ze sobą, ale żeby wiedziały, że nie muszą wchodzić w jakieś konfrontacje, że nie muszą tak naprawdę się kochać, ale żeby chociaż się akceptowały, mając możliwość być obok siebie.
żeby dały porozmawiać.
Żeby dały porozmawiać. Natomiast no zawsze też musimy wziąć pod uwagę to, że no spacer z psem jest spacerem z psem, a niekoniecznie spacerem na jakieś plotki i rozmowy. I nie każdy pies się w tym odnajdzie, bo w tym czasie, kiedy my chcemy sobie porozmawiać, no ten pies chciałby pochodzić, chciałby poeksplorować otoczenie, chciałby się pobawić. Więc nie zawsze takie jakby stanie i brak jakby uwagi ze strony właściciela będzie dla niego fajny, bo będzie się po prostu w tym czasie nudził.
Dobrze, to teraz taki mały savoir-vivre spacerowy.
<laughs>
Powiedz mi, czy wszystkie psy z wszystkimi muszą się na spacerze witać?
Nie, absolutnie. Z psami jest podobnie jak z nami. Dobieramy się gdzieś tam pod względem osobowości, dobieramy sobie znajomych pod względem charakteru, jakby wspólnych zainteresowań i tak dalej, i tak dalej. No i tak naprawdę podobnie jest z psami. Nie ma psa, który kocha wszystkie inne psy. Prędzej czy później dochodzi do jakichś zwarć pomiędzy psami. No jest to naturalne, no bo nie każdego zachowanie jakby nam odpowiada, tak? Ktoś może być za bardzo ekspresyjny, ktoś może być za bardzo flegmatyczny, no i w pewnych jakby relacjach czujemy się niekomfortowo i podobnie.
A czy są takie sygnały wysyłane przez psa, że powinniśmy odczytać nie, z tym psem nie?
Są takie sygnały, natomiast może to być problematyczne do odczytania w takich warunkach typowo spacerowych, gdzie psy są na smyczy. No często jakby pies na smyczy zachowuje się zupełnie inaczej niż bez smyczy w momencie, kiedy ma możliwość jakby wykazania pełnych jakby swoich zachowań i wykazania takiej pełnej komunikacji z innym psem. Nasze psy niestety troszeczkę są przyzwyczajone do takiego życia wbrew ich behawiorowi, ze względu na to, że są ograniczone. Żyjemy w dosyć ciasnym środowisku i często jakby ludzie mają z tym problem, żeby w tym środowisku takim miejskim, w środowisku wielu bodźców się odnaleźć. Podobnie jest z psami. Często mają problem, żeby się w tym odnaleźć, często są ograniczone też przez smycz, często przez za krótką smycz i często nie mają spełnianych odpowiednich potrzeb, co też ma bardzo duży wpływ właśnie na ich komunikację nawet z innymi psami. Więc w takim środowisku miejskim, spacerowym może być to problematyczne, żeby odczytać takie zachowanie psa wcześniej. Wszystko zależy od tego, na jakim poziomie szkoleniowym troszeczkę mamy tego psa, na jakim poziomie my jako właściciele potrafimy odczytać jego zachowania. Wszystko zależy od tego właśnie też, jakie pies ma ewentualnie dotychczasowe doświadczenia też w kontaktach z psami.
Ale jak nie mamy doświadczenia, nie potrafimy odczytać, to co? Trzeba pójść z psem, żeby mu pomóc na szkolenie. Trzeba się samemu też uczyć.
Pod warunkiem, że ma problem. <laughs> Bo samo to, że pies nie chce podchodzić do innych psów, no nie jest problemem. Po prostu trzeba czasem to zaakceptować. No bo są też psy, które w ogóle nie mają ochoty na kontakty z innymi psami. No warto tylko pomyśleć o tym, żeby ten pies potrafił się jakby w cudzysłowie jakby zachować, tak, w tym środowisku naszym, żeby nie każde jakby spotkanie z innym psem kończyło się awanturą, aferą. No ale zawsze bierzemy pod uwagę to, że on nie musi tych innych psów lubić, nie musi chcieć do nich podchodzić.
A teraz taka sytuacja. Ja idę z trzema psami, wszystkie psy są na smyczy i biega pies bez smyczy i pani mnie informuje, nic nie zrobi, nic nie zrobi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy to, że jej pies nic nie zrobi, gwarantuje, że moje psy nic nie zrobią? Nie.
No absolutnie.
Ludzie chyba tego nie rozumieją.
Mhm. Absolutnie. No jest to problem. Jest to niestety bardzo duży problem tutaj wśród jakby psiarzy i wśród jakby tych spacerów takich głównie osiedlowych, ale nie tylko, że niestety ludzie nie rozumieją, że inne psy mogą mieć problemy, że psy, zwłaszcza na przykład jak żyją sobie w grupie, w domu trzech psów, no to one też mogą się zupełnie inaczej zachowywać względem innych psów, jeśli są razem, a inaczej jeśli są osobno. Jest to niestety bardzo duży problem i ta świadomość ludzi w tej kwestii bardzo mocno rośnie, ale niestety jeszcze nie jest na tyle duża, żeby można było sobie wyjść na spacer z pełnym przekonaniem, że nie podbiegnie do nas żaden inny pies.
A Natalio, a jak się mijamy, no i wyczuwamy, że nie będzie to takie mijanie bezproblemowe.
Mhm.
Mijamy się z psami oczywiście.
Mhm.
Najczęstszym błędem, jaki popełniamy, to skracamy smycz. Co jeszcze źle robimy?
Przede wszystkim warto wtedy zejść na bok. Znowu, my żyjemy w bardzo ciasnym środowisku i dla nas to jest poniekąd naturalne, że mijamy się z bardzo dużą ilością ludzi w ciasnych przestrzeniach, chodnikach i tak dalej, chociaż znowu jakby bardzo wiele osób ma w związku z tym różne problemy też z emocjami, z frustracją i tak dalej. Podobnie niestety jest z psami. My trochę zmuszamy psy do tego, żeby żyły w tym środowisku, co my i też się mijały jakby centralnie, tak? Ale z drugiej strony wymagamy od nich, żeby nie zwróciły uwagi na tego drugiego psa. Dla psów jest zupełnie nienaturalne to, żeby wchodzić na innego psa jakby na wprost, dlatego że jest to takie zachowanie bardzo konfrontacyjne i często jakby może ono się właśnie skończyć bardzo dużą aferą lub nawet agresją ze strony któregoś nawet z psów, niekoniecznie obu. Dla psów jest naturalne to, że one podchodząc do siebie, nie znając się, podchodzą do siebie po łuku. A niestety na chodnikach często jest to bardzo problematyczne. I jeżeli widzimy, że ta odległość jest mała, mamy za ciasno, ta przestrzeń jakby dla naszego psa jest zbyt trudna, żeby się minąć z tym psem, najlepiej wtedy jest po prostu zejść sobie na bok, na tyle, na ile możemy, nawet spróbować zająć tego psa naszego czymś, nie wiem, szukaniem smaczków, czy chwilą zabawy i tak dalej, i tak dalej. Albo nawet po prostu węszeniem i wtedy będzie to dla niego dużo lepszy, większy komfort.
Bo jak pies odczytuje skracanie smyczy?
No to jest podobnie tak z nami, jakby ktoś tak nas nagle złapał, tak? Jest to przede wszystkim bardzo duży element zaskoczenia, no i też nie ma możliwości jakby wykazania swojego naturalnych komunikatów ciałem, dlatego że no, głównym komunikatem pomiędzy psami jest ich ciało. To, w jaki sposób stoją, w jaki sposób ustawiają nim uszy, łeb, całe ciało nawet, w jakim ustawieniu są łapy, w jakiej pozycji jest ogon. Jest mnóstwo rzeczy, które mają wpływ na to, jak one zostaną odczytane przez drugiego psa. Więc w momencie, kiedy my tego psa skracamy, czy to na szelkach, czy na obroży, on jest wtedy napięty, on nie ma wtedy możliwości nawet, żeby się zachować tak, jak powinien się zachować w takiej sytuacji. Często też wtedy nie ma możliwości odejścia, choćby sam chciał odejść i zwiększyć troszeczkę ten dystans od tego psa, no to często nie ma takiej możliwości, bo jest troszeczkę niestety zmuszany do tego, żeby wejść w kontakt z tym psem.
To myślę, że była taka pierwsza lekcja naszego savoir-vivre spacerowego. Teraz pies i dziecko.
Mhm.
Jaką rolę psy pełnią w życiu naszych dzieci?
Ogromną. <laughs> Ogromną i to na pewno nie ulega wątpliwości.
Ja wiem.
No przede wszystkim, no w zależności też od wieku oczywiście dziecka, tak? No ale jest to bardzo poważna lekcja przede wszystkim odpowiedzialności dla dziecka, ale też buduje bardzo mocno empatię. Więc no, rola jest ogromna, ale oczywiście wszystko zależy od tego, w jaki sposób my te relacje jako rodzice poprowadzimy.
Mamo, kup mi psa.
Słyszy mama.
Mhm.
Co powinna zrobić?
Mama najpierw powinna sobie uświadomić, <laughs> że jeżeli kupi tego psa, to tak naprawdę to jest kolejne dziecko w domu. Zwłaszcza jeżeli decydujemy się na szczeniaka. No wszystko też znowu właśnie zależy od tego, w jakim mamy wieku dziecko, tak? No bo jeżeli mamy dziecko nastoletnie, które jest już bardziej samodzielne, no to prawdopodobnie jakby ilość czasu, którą możemy przeznaczyć na tego psa, jest większa, ale w przypadku mniejszych dzieci, no może być to już dużo większe obciążenie. Więc przede wszystkim należy zdawać sobie z tego sprawę, że to jest po prostu kolejne dziecko w domu, którym należy się zająć i które wymaga bardzo dużo czasu.
My jesteśmy ambasadorami takiej kampanii Nie kupuj, adoptuj. Co ty o tym sądzisz? Czy pies ze schroniska dla dziecka to dobry pomysł?
Zależy. Zawsze niestety będzie to swego rodzaju ryzyko. Natomiast myślę, że w takich sytuacjach bardzo dobrym rozwiązaniem jest adopcja psa z domu tymczasowego. Często w tych domach tymczasowych też są dzieci. Te psy są poniekąd w pewien sposób sprawdzone, tak, w obecności dziecka. Więc często taka adopcja może się okazać takim no, bezpieczniejszym rozwiązaniem.
Teraz bardzo modne są border collie.
Mhm.
I myślę, że czasem podobają się osobom, które nie prowadzą aktywnego trybu życia.
Mhm.
Na co zwracać uwagę w doborze psów? Bo wiadomo, że border collie to jest pies, który musi biegać, on musi pracować.
Mhm. Mhm.
Jest piękny.
No my jako ludzie lubimy, jak coś nam ładnie wygląda i bardzo mocno zwracamy uwagę na wygląd psa. No nawet w kwestii adopcji często jest tak, że po prostu widzimy najpierw zdjęcie psa, on nam się spodoba, a dopiero później czytamy tak naprawdę jego opis. Więc poniekąd to jest dla nas naturalne, że my bardzo mocno na ten wygląd zwracamy uwagę. No ale myślę, że mamy tak ogromny wybór ras, że jesteśmy w stanie połączyć i jakby kwestię estetyki, jaki pies nam się podoba wizualnie, i też kwestię jakby potrzeb tego psa. No to, co powinniśmy sobie zrobić w pierwszej chwili, to spisać najlepiej na kartce tak naprawdę, ile my czasu jesteśmy w stanie temu psu poświęcić, jakie aktywności możemy mu zapewnić, czy możemy zdecydować się na jakiś rodzaj szkolenia lub może na jakiś rodzaj psiego sportu. No to tutaj też będzie zawsze się oczywiście wiązało z kolejnym wydatkiem finansowym, więc tutaj no też trzeba pomyśleć o tym też, jak stoimy finansowo. No bo też jeśli już wybieramy jakąś rasę konkretną, no to też musimy tutaj zwrócić uwagę na jej ewentualne predyspozycje chorobowe, na ile jakby nasz portfel może być gdzieś tam obciążony, no bo wiadomo, że niestety przy niektórych rasach od razu możemy się spodziewać, że prędzej czy później pewne choroby będą występowały.
W opisie psa czytamy pies lękliwy. Co to znaczy?
Mhm. Zależy od psa. Jest to bardzo ogólne stwierdzenie. Lęk jest jakby normalny, pojawia się w życiu każdego i tak samo w życiu każdego człowieka, jak i w życiu każdego psa będzie się pojawiał w różnych sytuacjach. Tylko wszystko zależy od tego, jak pies sobie z tym radzi, znowu jakie ma doświadczenia i na jakim poziomie ta lękliwość jest, tak? Czy to jest skierowane tylko w jakichś danych sytuacjach, czy ten pies ogólnie nie radzi sobie z środowiskiem, czy brak mu po prostu, czy ma bardzo duże braki w socjalizacji. Także to może tak naprawdę oznaczać wszystko. Niestety bardzo często u psów bardzo mocno lękliwych możemy się spodziewać też agresji lękowej, co jakby tutaj też zwiększa jakby poziom trudności w kwestii wychowania czy no, nauczenia po prostu takiego psa radzenia sobie w środowisku.
Czyli lęk zamienia się w agresję. Pies jest agresywny, tak? Bo pies...
Może tak być, jakby możemy się tego spodziewać.
Słuchaj, zapisałam sobie wśród moich pytań, zbliżają się święta, ale to nie tylko święta. Przyjeżdża do nas rodzina, zmienia się troszkę struktura naszego domu.
Mhm.
Czy można do takiej zmiany sytuacji, o dziękuję Ci, Basiu, że przyszłaś, jakby na potwierdzenie, czy do takiej sytuacji można psa przygotować?
W pewnym stopniu na pewno tak. No, mamy tutaj jakby dużo możliwości, w których możemy przede wszystkim poprawić psu komfort jakby przetrwania tego okresu. To, co jest najważniejsze zawsze posiadając psa, no to pies powinien mieć swoje miejsce, w którym czuje się bezpiecznie i w którym umie wypoczywać, tak? Więc jeżeli na przykład, nie wiem, pies jest przyzwyczajony do odpoczynku w sypialni, a przychodzą goście i on sobie wśród tych gości nie radzi, denerwuje się, jest zbyt pobudzony, to warto po prostu czasem takiego psa odizolować do takiego miejsca, w którym on będzie umiał po prostu się wyciszyć i zamiast się denerwować i frustrować, po prostu pójdzie sobie spać. Warto przed taką wizytą psa zmęczyć, czy spacerem, czy jakąś aktywnością, czy jakąś zabawą. Warto wtedy zaopatrzyć się też w jakieś gryzaki, które psa po prostu zajmą i też poniekąd będą działały wyciszająco, bo często takie żucie i wylizywanie pomaga psu po prostu poradzić sobie z emocjami. Można spróbować też jakichś zabaw węchowych wcześniej, czy jakieś likimaty. A w przypadku psów takich, które naprawdę mają bardzo duży problem z tym okresem, no czasem też warto sięgnąć po jakąś farmakologię, nawet farmakologię ziołową, która po prostu pomoże psu sobie poradzić w tym okresie.
Powiedziałaś zmęczenie na spacerze. I nie chodzi tu tylko o wybiegane kilometry, bo my czasem zapominamy, że to nie jest tylko ruch, że trzeba dać psu powęszyć.
Mhm. Tak. Tak, trzeba dać psu powęszyć, czasem trzeba się z psem pobawić. Czasem warto gdzieś zabawę naprzemiennie stosować z jakimiś komendami, tak żeby pies pracował nie tylko fizycznie, nie tylko się ruszał, ale również psychicznie. Jest wiele psów, dla których wysiłek fizyczny mógłby trwać wiele godzin i nadal by się nie zmęczyły, dlatego że psychicznie nadal one są pobudzone, więc warto jakby tutaj tą równowagę zachować, żeby to nie było tylko bieganie, ale również taki wysiłek dla głowy.
Dlatego też często po prostu warto nawet po takim dużym wysiłku fizycznym zakończyć taki spacer na przykład gryzakiem w domu, tak żeby ten pies jakby tak troszeczkę doszło do mięśni i do mózgu, że rzeczywiście on jest zmęczony.
Czy twoja Basia podjada?
Podjada.
Podjada.
<laughs>
Czy to jest bardzo złe?
Zależy. Jak zawsze wszystko zależy.
Od tego, co podjada i co dajemy jeść.
<laughs> Oczywiście pierwsza sprawa tak, co my temu psu dajemy, tak? No bo musimy jakby też, no nie możemy zaszkodzić przede wszystkim psu tym, co mu podajemy, tak? No jeżeli to podjadanie kończy się otyłością u psa, no to też wiadomo, że trzeba gdzieś tam skrócić tutaj.
No nie, ale jecie na przykład razem śniadanie?
Nie, aż tak to nie. Znaczy ja uważam, że jest pewna granica, tak? Jeżeli pies po prostu siedzi, patrzy na mnie i chciałby sobie coś tam podjeść, ale nie jest to jakieś takie bardzo intensywne zachowanie, to nie widzę w tym problemu. Jeżeli mój pies patrzy na mnie, kiedy jem, ale jeśli mu powiem, żeby szedł na miejsce albo, nie wiem, wyszedł z kuchni, cokolwiek i jest w stanie to zrobić, to nie widzę w tym problemu, bo nie jest to związane z jakimiś bardzo dużymi emocjami. Natomiast no, są psy, które jak widzą, że właściciele jedzą, no to dostają tak zwanej korby i biegają, skaczą, emocjonują się, piszczą i tak dalej.
Mhm.
No to to już jest, uważam, dosyć problemowe zachowanie, no bo nie powinno to raz, że zaburzać komfortu właścicieli, którzy jedzą, tak, a dwa, że zaburzać też komfortu psa, no bo on wtedy troszeczkę jakby traci mózg na widok tego jedzenia.
A czego absolutnie nie wolno psu podać? Dać do jedzenia?
Z takich przede wszystkim najczęstszych rzeczy, które się pojawiają, no to czekolada oczywiście, tylko tutaj zawsze pamiętamy o czekoladzie takiej przede wszystkim gorzka, to jest taka najmocniejsza, która najbardziej może psu zaszkodzić.
Mhm. Mhm.
To zależy wszystko od ilości kakao w tej czekoladzie. Cebula.
Awokado?
Awokado też, natomiast tutaj są różne spekulacje, jeśli chodzi o awokado. Natomiast to, co jest najgorsze w awokado, to przede wszystkim pestka. Sam miąższ nie powinien zaszkodzić, ale pestka już jak najbardziej tak.
Mhm.
Oprócz tego, że może w przypadku połknięcia całej pestki, no to może jeszcze dodatkowo zablokować przewód pokarmowy, co może niestety skończyć się też operacją, ale samo jakby nawet później trawienie tej pestki też może spowodować zatrucie.
Czy Basia jest wychowywana bezstresowo? Znaczy, jak karać psa?
Mhm. To jest ciężkie jakby tutaj do określenia, bo wydaje mi się, że jakby moim zdaniem ciężko jest określić życie bezstresowym. No nie da się żyć bezstresowo, tak? Tak samo jeśli chodzi o wychowanie psa. No, Coś zawsze ten stres w życiu powoduje. Są elementy, które jakby ten stres będą powodowały. My jako ludzie też różnie jakby różnie emocjonalnie podchodzimy do danych sytuacji i mamy też czasem lepszy dzień, czasem gorszy. Więc samo takie krzyknięcie nawet na psa odruchowe może być już poniekąd stresem, tak? Więc ciężko tak naprawdę chyba określić, ciężko by było znaleźć chyba psa, który jest całkowicie bezstresowo wychowywany, no bo nasze emocje jednak w różny sposób się objawiają. Co do karcenia psa, podstawą w wychowaniu psa według mnie jest pokazywanie mu, jakie zachowania są dobre. Bo jeżeli nie pokażemy dobrych zachowań, to ciężko, żeby pies dobre zachowania powtarzał. Podobnie tak naprawdę jak z dziećmi. Dopóki nie pokażemy dziecku, przepraszam, jak jeść łyżką, no to ono nie będzie wiedziało, jak jeść łyżką. Więc nawet w wychowaniu psa trzeba pewne elementy pokazać. Jeżeli nie chcemy, żeby pies wchodził na kanapę, no to trzeba mu pokazać, jak zejść z tej kanapy, tak? Więc samo karcenie psa za to, że wszedł na kanapę, nie przyniesie nam żadnych efektów, bo on tego nie zrozumie, on się nie domyśli, że nam chodzi właśnie o to, żeby na tej kanapie nie siedział.
Zwłaszcza jeśli minie trochę czasu, nie? To pies w ogóle zapomni.
Zwłaszcza jeśli minie trochę czasu, dokładnie.
Dobrze. Czy ty rozmawiasz z Basią?
Ja akurat nie.
W ogóle?
<laughs> Rzadko. Nie jestem taką osobą, która rozmawia ze swoimi psami. Tak jak to niektórzy mają, że opowiadają historię, nie wiem, życia albo opowiadają dzień.
No nie, ale ja jak... Mhm.
Raczej nie, ale to chyba tylko kwestia jakby akurat mojego charakteru. <laughs>
Bo czasem ja widzę, jak dziwnie na mnie patrzą przechodnie, jak ja mówię, idziemy do domu, bo pada deszcz, chodźcie, jest zimno, ale ja mam wrażenie, że moi psy mnie rozumieją.
Mhm. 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 Ale często jest tak, że ja nawet zalecam właścicielom, żeby rozmawiali ze swoimi psami, zwłaszcza jak są na spacerach, bo to często psom pomaga. My też często jako ludzie troszeczkę schematycznie działamy i czasem nawet nie wiemy, że w danej sytuacji zawsze od nas pada na przykład to samo słowo. Barbara na przykład, ja dopiero po jakimś czasie sama zauważyłam, że jak mówię do Basi wychodząc z domu, ty zostajesz, to ona już się cofa do siebie i wie, że zostaje. I to wyszło naturalnie, tak? Bo po prostu zawsze jak wychodziłam, to jej to mówiłam, więc ona automatycznie się tego nauczyła, że jakby z czym to jest związane. Więc czasem to rozmawianie z psami jest takie odruchowe, ale może bardzo dużo dać naprawdę i psy się wtedy też często jakby uczą, o co nam chodzi w danej sytuacji, więc może się wydawać, że naprawdę nas rozumieją. <laughs>
Patrzyłam na Basię. Basia jest takim chodzącym szczęściem.
Tak.
Wszystkich nas obdarzyła. Tu i uśmiechem, dotykiem, lizaniem. Co robić, żeby pies był taki szczęśliwy?
No nie każdy pies taki będzie, tak? Nie każdy pies ma taki charakter. Barbara akurat raz, że wyglądem otwiera przed sobą bardzo mocno ludzi, a dwa, że no jakby z natury jest takim psem wiecznie zadowolonym ze wszystkiego.
No ale nie dla każdego psa to będzie fajne, tak? No są psy, które nie potrzebują takiego kontaktu z człowiekiem, są psy, które nie potrzebują takiej atencji jak Barbara, bo Barbara akurat im więcej atencji jest na nią skierowane, to tym lepiej się czuje wszędzie tak naprawdę. Więc wszystko zależy od psa tak naprawdę, no, od jego osobowości, od jego charakteru. Ja mam dwa psy i drugi mój pies na przykład nie odnalazłby się tutaj tak dobrze, bo jakby kontakt z obcymi ludźmi nie jest dla niej aż taką frajdą i nie jest jej aż tak bardzo potrzebny.
Mimo że jest prowadzony przez ciebie, czyli przez specjalistę.
Mimo że jest prowadzona przeze mnie.
Bo czasem mamy pretensje do psów, że one właśnie nie są takie wesołe, radosne, że nie potrafią, że nie uczą się szybko sztuczek.
Mhm. Mhm.
Czy to jest w ogóle potrzebne?
Nie zawsze. Nie zawsze. Tak naprawdę uważam, że jedyne, co pies powinien potrafić w swoim życiu, to przywołanie, tak żebyśmy go mogli odwołać z różnych sytuacji, zwłaszcza na spacerze, ale
Co jeszcze? Przywołanie?
przywołanie. I myślę, że na tym bym zakończyła. W większości.
I zakończymy też na tym rozmowę, bo to fajna puenta naszej rozmowy.
<laughs>
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.